No ale pech. 5 sekund, nie skończą, nie skończą.
A few moments later.
Nie, tak, tak, tak! Win, win! <laughs> Esa, Cito! Yo! Winek, winek!
U, kucza pa, u, u, Lena ty, u, u.
Do góry, do góry, kurwa, psa! Do góry, a, wpierdalam się! Nie żymy Silensa, nie żymy Silensa, nie żymy Silensa! Nie żymy Silensa, bo nie znam cooldownów! Ale pierdolę was! Pierdolę tę grę! Wyjebane mam w nią, kurwa! Wyjebane mam w nią! Przegrywam, kurwa, na Waka Flocka poprzednią gierkę! A teraz takie rzeczy się dzieją, kurwa! FF! Kurwa, kusiciel, kusiciel!
Do góry, do góry, kurwa! Let's go!
Ale dopaminowy chyba u was, stary!
W przyszłym roku na pewno bylibyście w stanie ogarnąć zajebistych sponsorów, tylko pytanie, w którą stronę to pójdzie, nie? Ta organizacja. Czy ty chcesz być bardziej bossem, czy bardziej graczem?
Nie, ja myślałem nad tym, żeby być jak Keydral, w sensie Keydral, nawet nie Keydral, bardziej jak Kameto.
No, to jest chyba spoko.
No tak, tylko to trzeba też, wiesz, ogarnąć ludzi i tak dalej, tak dalej. To jest do przemyślenia i ja już nad tym myślałem od jakiegoś czasu, więc jakby to jest do zrobienia.
Mickey, Caps, and Jankos back at it, baby! Yo! Yo, Faker! Yo, Faker, stop looking at me like that, Faker! Faker, stop looking at me like that!
A few moments later.
Chat, give me a minute. <laughs>
Siema Romek, Canów XXM?
Nie.
Zmienia się w mamona zainfekowanego brusicą.
Nie dam rady, Virtuex, nie dam rady. Dzięki pięknie. Odgryzę ci nogi. Masz, dzięki. Ja pierdolę. Dobra, czekaj, bo mnie gardło będzie boleć.